Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maniak, a dzisiaj ze mną jest Ziomek.
Witam.
Dzisiaj pogramy w S G i Spleef po jednej rundzie, więc my się zobaczymy za chwilę.
Jak tam?
A, i jeszcze jedno.
Aha, i...
No to mów już, jak Ziomek, jak już zacząłeś, to mów.
Okej, no to y, niestety nie mamy skinów, y, dlatego że Minecraft mnie coś odwaliło, no i tych skinów nie ma, ale mam nadzieję, że w przyszłych odcinkach już będą, jeżeli wam się spodoba.
Tak, dokładnie. Więc my robimy krótkie cięcie, spotykamy się na S G lub na Spliffie, więc do zobaczenia.
Cześć.
Na... Dobra, witajcie po przerwie, po krótkiej przerwie. Jesteśmy już na arenie S G i właśnie będziemy koksić.
Siedem i za pięć sekund start. Tak.
Dwa, jeden, start. Tym, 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 tym.
Tak.
Ale laga miałem.
Mam mieczyk i zbroję.
Ale tam ludzi wystartowało.
Where are you?
What the fuck. Zbagowało mnie w klocku.
Chodź.
Lol, zbagowałem się, zbagowałem się w klocku.
O, creeper. Ja jestem w tym. Jak w klocku się zbagowałeś? Gdzie?
Normalnie. Zobacz, stoję w miejscu.
Ty?
No, zabij, weź mnie zabij. Zobacz, czy możesz. Oła, oła, zostaw, dobra, zostaw. Mogę już się ruszać, dobra, chodź. Idziemy.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Chodź.
Tego gościa, chodź tego gościa.
Ej, tu jest jakieś coś. Tu jest jakieś coś. Chodź tu. Będzie kampa. Dobra, na razie kampimy.
Ale ja nie mam... Ale ja nie mam żadnej zbroi, ani niczego. Weź sypnij trochę.
Tak.
Weź coś, daj coś.
To i to. Oj, sorry, już ci zabrałem, już ci daję. Masz.
Dziękuję bardzo. Dobra.
Mam więcej, ale nie mam dla siebie, więc lepiej. Dobra, chodź, idziemy, idziemy.
Ej, tu jest gościu, zabij go, on ma... Nie, wylogował się.
Okej, to dobrze nawet. Chodź, chodź, gdzie ty lecisz?
Lecę w takie jedno miejsce, gdzie jest skrzynka. Ja wiem, gdzie... Ja tutaj grałem ostatnio i ja wiem, gdzie oni otwierają jednej skrzynki. To jest właśnie takie fajne, to jest takie właśnie fajne. Odkryłem to niedawno. What? What?
O, o jest skrzynka, skrzynka, jest mieczyk dla ciebie? Nie ma w ogóle nic. Wypadł szkielety, zaraz zginę przez was.
Dobra.
Nie chodzi o to. O shit, szkielet.
To gdzie jesteś? Gdzie, gdzie jesteś? Ja idę po taką, ja idę po tajemną skrzynkę, do której nikt nie chodzi.
A ja właśnie prawie zginąłem, mam dwa serduszka. Szkielet mnie tak poturbowały. Okej, później się spotkamy zaraz.
O kurde, chyba cię widziałem.
O, chyba cię widziałem.
Masz full strzał? Masz full strzał?
Tak.
No to widziałem cię, poczekaj tam na mnie. Ale, o, broń.
O, skrzynka, czekaj.
Właśnie ja wbijam.
Mam jedzonko, dużo jest.
Ja, ja wbijam po skrzynię. I y, mam diaksowy hełm i dwa patyki i wędkę.
Widzę cię. Okej, to oddaj mi skórzany hełm. Nie masz diaksu.
Czekaj, ja się boję, że ja zde... Ja się boję, że ja dednę. Czekaj, o, Liliana uratowała mi życie, nie?
O, właśnie ktoś wygrał z Pledża, no to gratuluję.
O fuck! Jedno i pół serduszka. Ła, pająk, fuck! Dedłem.
Haha, zabiłem kogoś na jednego hitita, lol.
Dobra, to robimy cięcie. No dobra.
Nie wiem, który, ale chyba trzeci jakoś tam.
My już czekamy na e, Arenę Spleef i chciałbym poinformować was, jako moich widzów, że e, ziomek wygrał e, Dualsy.
No to...
E, znaczy, co ja mówię, Dualsy, S G, S G, przepraszam. Ja już leżę na ostatnim, na ostatnim, na ostatnim podejście. Tam już nawalamy w górę.
Lol.
Kogoś tam chcę zwalić właśnie. Spadłem, zwaliłem jednego gościa na dół.
Shit, ja też spadłem, ale ja spadłem, że spadłem.
O, cześć.
Lol, myślałem, że ten glowstone jest tak jak z Hypixelu Redstone.
Tu gościu cię nadupca, tu gościu cię nadupca. Tym, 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 tym.
Shit, spadłem.
Co?
Przegrałem już.
Przegrałeś?
Aha.
Oj. No to tym...
A oczekiwanie było ludzie takie masakrycznie długie.
Tak. Stało chyba tysiąc pięćset ludzi koło, te, koło jednego i mówię wam, ludzie, to było takie. Zwaliłem, zwaliłem drugiego gościa! Sprint mi się skraszował, ale dałem radę przeskoczyć.
To masz szczęście.
No wiem. Ile ludzi jest jeszcze na splifie? Zobacz.
Yy, chwila, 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 chwila. Ty, przy tabliczkach stoją tylko trzy osoby.
No, full jest jeszcze na...
Yy, dwunasta.
Jeszcze full gra w splifa.
Dwunasta jest na arenie jeszcze.
What? Nie, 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 nie. Chciał mnie gościu zwalić. I dalej próbuję. Technik! Technik! Nie! Przykro mi, też spadłem. To chodź, może się już pożegnamy.
Ale jakoś piąta.
Chodzimy na
Znaczy, to było jakieś takie krótkie, to może jeszcze jedną arenkę tego Z G.
S G. Tak, jest, zgadzam się z tobą. No to co wy na to? Spotykamy się za chwilę i będziemy na S G. No dobra, bo przerwa i na S G się zobaczymy za jakieś pięć minut może. Na razie. No dobra, to my się żegnamy. Ziomek, wyjdź ze mnie proszę, jak to wygląda. O fuck. No to my się żegnamy ze strzałą w ręce i wokół. Dobra, brzmi. O. No to my się żegnamy. Ziomek, pożegnaj się.
Eee, eee, ziemniaki.
No. No to ziemniaki, no to do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Na razie.
No dobra, to my się żegnamy. Ziomek, wyjdź ze mnie, proszę, jak to wygląda. O fuck. No to my się żegnamy ze strzałą w ręce i wokół. Dobra, brzmi. O. No to my się żegnamy. Ziomek, pożegnaj się.
Eee, eee, ziemniaki.
No. No to ziemniaki, no to do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Na razie.